Od trzeciego czerwca gościmy w Kołobrzegu około sto pięćdziesiąt osób, uczniów klas piątych wraz z opiekunami ze szkół podstawowych z Berlina Pankow. Dzisiaj na boisku przy Szkole Podstawowej numer pięć rozpoczęły się rozgrywki piłkarskie. W przededniu Mistrzostw Europy w piłce nożnej dwa tysiące dwudziestego czwartego sześć klas piątych z kołobrzeskich szkół podstawowych, około sto czterdzieści osób, oraz sześć ich klas partnerskich z Berlina Pankow rozgrywa swoje własne rozgrywki piłkarskie. Fair Friends dwa tysiące dwadzieścia cztery to projekt edukacyjny wymiany polsko-niemieckiej młodzieży.
Jest stworzony na podłożu Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery, czyli to nie jest przypadek, że mamy takich przedstawicieli konkretnych państw. To są państwa, które od czternastego czerwca będą naprawdę grały w piłkę nożną w Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Na ten tydzień nasze dzieci stają się tymi państwami, poznają ich kulturę, a dzisiaj rozgrywają mecze piłkarskie.
Każde z państw miało swoje stoisko, na którym była prezentowana kultura oraz ciekawostki danego kraju.
Dzieci chodzą z tak zwanymi paszportami europejskimi i one jakby na każdym stoisku zdobywają jakieś takie kompetencje i za każdą pieczątkę jest też nagroda. Także tu jest wątek edukacyjny, integrujący, a tutaj mamy wątek sportowy.
W rozgrywkach brali udział chłopcy oraz dziewczęta.
Jest rozgrywane dwie drużyny, czterech przeciwko czterem, dwóch chłopaków i dwie dziewczyny są w drużynie. Też jest to jest nowa metoda, że dla dzieciaków na cztery bramki. Bez, bez bramkarzy i chodzi o to, żeby dzieciaki miały dużo radości z tego i żeby też po prostu uczestniczy, uczestniczyły w tym, żeby nie stały z boku, dlatego też taka mała liczba. Nagrody będą, ale przede, przede wszystkim chodzi też o to, że tu chodzi o fair play. Jeszcze do tego dojdzie fair play puchar i to będzie wszystko w Berlinie na finale.
Finał tych rozgrywek będzie miał miejsce dwunastego czerwca tego roku w Berlinie podczas pięciodniowej rewizyty uczniów z Kołobrzegu u swoich zaprzyjaźnionych klas z Berlina Pankow.